Oto mój Root dwa C N C. Jest to standardowe wykonanie wersji Root dwa z obszarem roboczym około, około metr dwadzieścia na metr, no metr pięćdziesiąt na metr. Eee, podłączony pod niego jest, e, wyrzynarka oraz odciąg, e, do, do odkurzacza, a właściwie do, a właściwie do separatora pyłów. Standardowo dwa silniki na, na osi Y, e, oś X z jednym silnikiem, no i oś Z. Mniej więcej tak to wszystko wygląda. E, oś Y została wzmocniona przez, e, zastosowanie, e, wzmacnianego pręta gwintowanego, twardego. E, migracja na, e, Arduino Mega Ramps jeden cztery oraz, e, lepsze stepsticki. E, chwilowo wentylator zdjęty, bo szykujemy się do, do małej modernizacji, dołożenia wyświetlacza, zasilanie, wtyczka typu Smart, a niedługo pokażę, jak wygląda w pracy.